Narvil to symbol współistnienia natury i człowieka. Ale i tu przyroda roztacza swą magię i płata figle. Zachwyca różnorodnością. To tu najlepiej wsłuchać się w szum lasu i poczuć siłę wody będącej źródłem życia i symbolem wolności. W strefie spa i na basenach hotelu Narvil spotkać można prawdziwego delfina, bytującego tu wraz ze swymi młodymi. Instynkt delfina z gatunku złotych polskich olimpijskich pozwala bezbłędnie określić najlepsze wodne i naturalne środowisko do życia i wypoczynku.
Przypływajcie, Otylia Jędrzejczak.